To jest miły widok. Mój Henio to jest bardzo miły widok.
Idzie?
Najmilszy widok na świecie to Henio. No chodź, daj mi ten telefon, bo ci zaraz wpadnie do wody.
Do wody?
Synku, daj mi telefon. O, basen to też jest miły widok.
Ja też jestem miły. Tutaj!
Ty jesteś najbardziej miły.
I ja mam tutaj zabawki.
I Henio ma zabawki.
Zobaczcie, ja skaczę.
No i
Zobaczcie. A. Heja!
dobrze. No właśnie chodzi o to, że Henio
Ja skaczę.
sobie pospał po południu
I zobaczcie na to.
i ma bardzo dużo energii.
Ale zobaczyłem, zrobiłam.
Baset uważa, że powinnam go drapać non stop.
A czekaj, tutaj coś jest na twoim uchem. Na muchu.
Tak, że to jakiś robaczek. No zostawmy robaczka w spokoju, niech sobie tu chodzi.